Siemano, witajcie, tutaj Wojan i Palion. Czekamy na informacje od Noobka. Słuchajcie, mamy dwunastą pięćdziesiąt siedem. Dosłownie jeszcze chwila, chwila i zobaczymy informację Noobka. Już wcześniej postanowiliśmy tutaj właśnie zacząć odcinek, żeby na pewno być na tym, żeby odświeżać cały czas kanał Noobka i sprawdzać, co się dzieje. Palion...
Czekam jak na nowy rok.
Ja też, ja też. Będzie odliczanko, co? Nieźle nas Noobek em, zaciekawił tym, co ma nam do przekazania. Mocno nas zaciekawił.
Ja nie mogę, ja się stresuję, stresuję się. Czemu ja skaczę i siadam? To jest grane.
Też nie wiem, co mamy, jakby... E, dobra, widzowie, to w tym czasie jeszcze zostały dwie minuty, jeszcze dwie minuty, patrzcie, dwie minuty jeszcze tylko, więc ten czas naprawdę szybko leci.
<laughs>
Jeżeli nie oglądaliście odcinka o Paliona, to e, spójrzcie, czy widzicie tutaj coś podejrzanego? No właśnie, nie ma nic, ponieważ mamy tutaj ukrytą tajną bazę.
Hmm. Ciekawe. Tajna baza w drzewie!
Tak, tajna baza w drzewie, bardzo dobrze odwzorowana, e, jeden do jeden do tego, co było e, w tej tajnej bazie na Wojanowicach. Pyk, można sobie otworzyć.
Tylko tu jest lepiej to zrobione, no.
Iś. O, dobra, no, to jest fajnie to zrobione faktycznie. A tutaj mamy nasze, e, nasze smoki. Zrobiliśmy to właśnie po to, żeby... O, tutaj są, widzicie?
O, dzień dobry.
Zrobiliśmy to właśnie po to, żeby nikt nas tu tutaj nie zauważył, gdyby się jednak okazało, że Noobek to przykrywka i że to tak naprawdę nie Noobek, bo kto wie, czy to nie jest jakaś pułapka i o trzynastej godzinie um, ktoś po prostu po nas przyjdzie, ktoś niedobry, na przykład haker.
To prawda.
E, więc zobaczymy, wszystko obczaimy sobie, słuchajcie, jest dwunasta pięćdziesiąt dziewięć, dobra, ja już stary zaczynam odświeżać Noobka kanał, też już odświeżaj, będziemy razem to e, na to reagować, e, widzowie, więc będziemy odświeżać cały czas kanał Noobka w oczekiwaniu na to, aż w końcu um, wrzuci filmik.
Nie haker. Dobra, dobra, dobra.
Zostało już naprawdę niewiele, więc widzowie, zaraz będzie reakcja na jego informację. Pierwszy raz usłyszymy w ogóle Noobka.
A, jego głosik.
No, jeśli to prawda, to nie wiem, jak ja w sumie na to zareaguję. Ja go tak dawno nie słyszałem. Jestem ciekaw w ogóle, w jakim on jest stanie, nie? Czy on jest w jakimś chociaż normalnym stanie, takim...
Sekundy, sekundy. Ja liczę, że będzie w jakimś dobrym stanie.
Słuchajcie, zaraz się zmieni, zaraz się zmieni godzina trzynasta i zaraz będziemy sprawdzać, czy Noobek coś faktycznie wrzucił na kanał.
Sekundy.
Jak wrzucił, to od razu zmieniamy tutaj scenę i na to reagujemy. Jest trzynasta, dobra stary, sprawdzam kanał, sprawdzam kanał.
Jest! Aaaa! Dwa, jeden, trzy, dwa, jeden.
Eee, dobra, odśwież, słuchaj. Jest coś, jest, mam, mam.
Mam pomocy!
Dobra widzowie, już, już wam tutaj to włączam, dajcie mi chwileczkę. Na trzy cztery sobie to odpalimy, Palion.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, to poczekajcie widzowie. Dobra, wszedłem w filmik i już widzę, że to jest jakiś noobek, który jest... Widzicie, co on ma na twarzy?
Czyli to jest prawdziwy noobek, to jest prawdziwy noobek.
Tak. Spójrzcie co, ale spójrz, co on ma na twarzy.
O nie, gdzie jego ślina?
On ma czerwoną... To jest, to nie jest ślina, to wygląda jak krew.
Krew.
Dobra, sta- e, odpa- odpalamy na trzy cztery.
Tak.
Od razu? Dobra.
Mhm.
E, ja już jestem gotowy.
Odliczaj.
Jesteś gotowy?
Tak, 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 tak.
To ma tylko czterdzieści pięć sekund, więc trzeba się skupić. Dobra, trzy, cztery.
Ry!
Wojan, Palion,
Nubek.
<gasps> Nubek!
ta informacja jest do was. Się, się udało mi na chwilę opuścić te miejsce, zostawić wam wskazówkę, ale mnie boli.
Nie!
Boli mnie wszystko strasznie.
Podarte maciuchy.
A niestety haker mnie uwięził i ukarał za ucieczkę. Chciałem uciec.
O nie!
Teraz się znęca nade mną, tak mnie boli wszystko.
Ale przykre.
Debil.
Gdzie on jest?
Debin!
Na dole, a na dole jest coś strasznego.
Co to jest?
Nie chcę tam być, nie chcę.
Dziura.
Co to jest za dziura, stary?
Jak tam wpadnę, to już mnie nie zobaczycie ani razu.
To jest otchłań chyba.
Proszę, proszę, ratujcie mnie, proszę. Nie chcę tutaj być, naprawdę, proszę.
Nie.
Nie chcę, ratujcie mnie, bo nie dam rady.
Słuchajcie, dobra, to jest koniec, to jest cały filmik, ale widzowie... Ja nie wiem, co to jest za otchłań.
Ale przerażające.
Widzisz tam tą otchłań? To faktycznie to miejsce?
Jak on wpadnie, to jest koniec. Jak z Matrunerem kiedyś. To będzie koniec.
Tak, to jest ten, ta, to jest to... I ta dziura, która była na Wojanowicach i on jest tuż pod nią, tak jakby.
O Boże.
Czekajcie, przewinę to jeszcze. Patrz, tutaj dobrze to widać. Widzisz, on jest też tak jak na tym screenie. Czekaj, ja pokażę ten... E, ten, ten e, rysunek, który ja dostałem od hakera.
Łańcuchami zrobiony, no.
O, widzowie, ja go nadal mam, ten rysunek, patrzcie. E, jest to nubek, który jest przykuty łańcuchami e, i to jest dosłownie jeden do jeden to, co zobaczyliśmy tuż właśnie tutaj przed chwilą.
Mega podobnie to wygląda, no.
Tak, to jest jeden do jeden to samo, słuchaj. Jest nubek, e, są łańcuchy. Jedyne, czego nie widzę, to potworów. To jest tylko dziwne.
A tam było widać otchłań? Chyba nie.
Nie było widać otchłani, bo to była taka też perspektywa inna, mam wrażenie. W ogóle inaczej, e, ja też pamiętam to zdjęcie, które pokazywał mi haker, że ono było inne. Widzowie, zareagujemy sobie teraz na filmik, który nagrałem już dawno, dawno temu. E, dostałem zdjęcie noobka od hakera i na tym zdjęciu był właśnie noobek e, w tym miejscu. I porównamy sobie te dwa miejsca, widzowie, bo wydaje mi się...
To jest to, to jest to w prawdziwym życiu?
E, nie, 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 ja to dostałem w Minecrafcie, to zdjęcie. E, tak, to było trochę inna, inne.
Aha, bo tam były podobne te zdjęcia, tylko tam było narysowane. Dobra, udało się!
Dobra, patrzę. I tutaj dostałem to zdjęcie, widzowie. Tutaj jest zdjęcie noobka, już się nie mogę doczekać. Dobra, patrzę. Patrzcie, to było to zdjęcie.
Co to jest? Nubek! Nubek!
I teraz zaraz to otworzę.
Okej, patrzymy, widzowie.
Widzicie? Co? Dobra, zatrzymam. Widzicie? To jest to, to zdjęcie noobka. Przykuty łańcuchami. I jednak różni się to miejsce, bo na zdjęciu były te potwory. Tutaj u noobka tych potworów nie widać. To już jest jedna różnica, widzowie. E, kolejna rzecz, że jakby tło jest troszeczkę inne. Tutaj jest czerwony, czerwone cegły nederytowe połączone z, z jakimiś czarnymi blokami. Czerwono-czarne. Na zdjęciu nie ma żadnego czerwono-czarnego, jest tylko i wyłącznie czerwony kolor. Jest takie jakby, nie wiem, zielone w tle niebo. E, to wszystko jest trochę inne, trochę zmienione i teraz pytanie, czy po prostu haker mnie oszukał wtedy z tym zdjęciem i troszeczkę je przekoloryzował.
E, czy, czy to jest jakby coś innego? Nie no, to jest oficjalna informacja od Noobka, nie? Ten filmik.
To pomieszczenie też jest znacznie większe na tym, na tym nagraniu, a nie jak na tym zdjęciu.
Tak, tak, no to zdjęcie było znacznie jakby mniejsze to pomieszczenie na nim. Próbujemy jeszcze zauważyć jakieś inne szczegóły, nie wiem, może w tym filmie on mówił, że e, w tym filmie jakaś wskazówka ma być. I teraz pytanie, gdzie te wskazówki mamy się e, w, e, przyszukiwać? Może w jakiś, nie wiem, czy są tutaj szyby? Są tutaj szyby w tym nagraniu, widzisz?
Trochę mi przypomina, jakby ten noobek ze zdjęcia był w Netherze.
Ta informacja do was.
Te...
Trochę też, ale nie, nie, nie. A, ze zdjęcia, tak, ze zdjęcia trochę tak.
Jak, tak, jak nethero, netherowy nether, no.
No, a tutaj jest on w normalnym świecie, ja już to widzę po, e, tutaj widzowie, wiecie co, ja wam to otworzę e, w przybliżeniu, żeby wam pokazać, jak to wygląda. O, widzicie to, widzowie? E, pokażę wam mniej więcej, o co e, mi tutaj z tym chodzi. E, spójrzcie, zrobiłem screena, żeby móc to na luzie tak przybliżyć i spójrzcie, przybliżymy to sobie i patrz, tutaj w oddali jest normalny świat. To jest normalny świat, to nie jest Nether, więc przez te szyby troszeczkę coś widać. Um, jakieś inne tutaj szczegóły, coś jeszcze za tymi szybami. Czekajcie, muszę przewinąć film, bo to troszeczkę słabo wygląda. Dobra, spójrzmy, czy coś jeszcze widać.
Się, się
O, coś tam widzę w tle. Jakieś, jakieś małe, nie wiem, tutaj widzicie? Co, coś takiego, nie, nie wiem, co to jest za bardzo.
udało mi na chwilę opuścić te miejsce.
E, tam drzewa widzę. Dobrze, że Noobek się obraca.
Normalny świat, to jest normalny świat, no.
Tak, tak, tylko chciałbym poznać mniej więcej, jakie to są tereny, żebyśmy mogli, nie wiem, może nawet teraz na podstawie tego filmu e, tam poszukać tego miejsca. Bo to może być blisko nas nawet. Jest tam na pewno, to jest zwykły biom, taki zielony, to nie jest żaden ten biom. Widzę jakieś czerwone tam elementy.
Wygląda tak, jak zwykły biom w odległości, ale na zewnątrz coś jeszcze jest połączone z tym budynkiem, gdzie jest noobek.
Mam coś, dobra, mam jakiś, e, jakiś fragment. Spróbuję wam go pokazać. O, widzowie, spójrzcie, tutaj mamy okno, co nie? To jest okno. I chodzi mi o tą tutaj rzecz, e, ja wam ją zakoloruję. Chodzi mi o tą rzecz tutaj, patrz. To coś. Co to jest? To jest, to jest ta czerwona, e, czerwone drzewko. A przecież przy nas, na naszym świecie jest czerwone drzewko, nie? Yy, taki ten, e, biom z czerwonymi drzewami, tak kojarzy mi się. Dobra, jest, jesteśmy w Minecrafcie i, i gdzie to były te czerwone drzewa? Tutaj są jakieś czerwone, ale to nie te, to nie te. Um, czekaj, gdzieś tutaj je widziałem. Są na minimapie nawet, są na minimapie. Jest ciemno, więc to nie będzie pomagało. Um, dobra. Tutaj, patrz, to są te czerwone drzewa, Palion. Jesteśmy przy tym. Może to jest gdzieś tu.
Tak? A, no, fuck, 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 no widzę, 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 no.
To są te czerwone drzewa. Chodźmy się zdrzemnąć i polecimy smokami.
Dobra.
E, zobaczymy, co tutaj się dzieje naokoło.
Um, może uda nam się go teraz odnaleźć, jakby to się udało.
Do bazy, otworzę ci.
Byłoby świetnie. A, dobra, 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 idę.
Jeszcze raz.
Iś, dobra, udało mi się. Jeszcze tobie otworzę.
O, dobra.
Git, dobra. Chodźmy spać i widzowie sprawdzamy to. Sprawdzamy to, bo to jest, musimy to sprawdzić. Eee, dobra.
To jest gdzieś blisko.
Tak, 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 to jest gdzieś tutaj. Idziemy po nasze smoczki w takim razie. Masz jakąś łopatę?
Dobra, odkryjmy je. Mam, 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 mam. Tylko diamentową, no ale zawsze coś.
O, to, to, to możesz tak. Tak, tak, lepsze to niż rączką zwykłą. Ale jazda, widzowie.
Lepszy rydz niż nic.
Musimy szybko go odnaleźć, bo sami widzieliście, w jakim on był stanie. Chyba już tyle wystarczy, już tak, wydostaną się.
Tak, tak, tak.
Dobra, dobra, mamy tutaj ten biom. Eee, jest to biom właśnie z tymi drzewami czerwonymi.
O kurde.
Tam też są jakieś czerwone drzewa, ale te były takie spiczaste.
Dobra. Duży jest ten biom, czekaj.
Ojejku, no on się tam ciągnie, ale to jest możliwe, że on tam gdzieś może jest na tym biomie.
O kurde. Szukamy, szukamy.
To jest jakaś duża, naprawdę e, duża budowla.
No na pewno to zauważymy, nie?
Stary, to na pewno nie jest ten tutaj budynek, nie? Ten, ten, ten. To nie to.
Nie, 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 nie ma opcji.
On jest czerwony, z czerwonych cegieł. E, tak.
Jest wyższy znacznie.
Coś czuję, że on tutaj może być.
Ale nie widzę, nie widzę.
Ja nie mogę, jakby się okazało, że on jest gdzieś tutaj bliziutko. Czekaj.
Widzisz coś?
Nie, kończy się ten biom.
Kurde.
No nie, nie ma chyba tutaj go.
A ty czemu tam widzę czerwone drzewa na mapie? Tam.
Gdzie?
Tu. To są czerwone? Nie, tam dalej, czekaj.
Tu? To lećmy, lećmy, sprawdźmy, musimy wszędzie to sprawdzić.
Zobaczę, zobaczę, no sprawdzajmy wszystko. Widzisz tu jakieś... O, są jakieś czerwone drzewa jeszcze.
Są, no. Ale to nie są chyba te drzewa, tam były takie spiczaste właśnie.
O, to jest pomieszane. No, to są takie zwykłe, pomieszane.
Ale podobny jest to teren, widzowie, bardzo mi to przypomina ten teren. Patrz, tam, są, tam jest ta dżungla jakaś. Widzieliśmy chyba tą dżunglę wcześniej.
Tak, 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 tak. Mhm.
Eee, ale bardzo jest to podobny teren do tego, który był na tym nagraniu. W sensie za, za szybą. Zwykły zielony biom ze zwykłymi drzewami. Tylko że gdzieś tam pomiędzy były te spiczaste czerwone drzewa. I teraz się zastanawiam, co się wydarzyło z tym miejscem? Czy to było tu?
Szukamy jakiegoś innego lasu, czy jak?
Nie wiem, nie wiem, czy gdzieś tutaj w pobliżu mogo, może być w ogóle jeszcze ten las. E, może gdzieś będzie. No chciałem go znaleźć, ale nie mam jak za bardzo. W tym, po tym filmie miała być jakaś wskazówka, Nubek miał zostawić, zostawić e, jakąś wskazówkę, ale nic nigdzie nie ma. Może nie wiem, w środku tego... Nie, no w środku lasu nie, bo to było na zewnątrz ewidentnie.
Nie, to było ogromne, to było wyższe niż drzewa.
No, to na pewno nie był taki biom, to był...
Na pewno nie. To byśmy od razu, od razu byśmy to zauważyli.
Tak. Wiesz co, wróćmy e, do, do siebie. I nie wiem tak szczerze, co teraz mamy robić, widzowie, po tym filmie, co zobaczyliśmy. Nie mamy pojęcia. Miała być jakaś wskazówka, a może wróćmy do tego domku w sumie, e, który tutaj był. Sprawdźmy, co jest e, może w środku, czy coś nie, się nie zmieniło, co nie? W tym domku.
Idę, idę, no.
Bo to jest ciekawe, może faktycznie coś tutaj jeszcze jest, jakaś informacja dodatkowa.
Franio, idź!
Przecież nie, nie byliśmy tutaj cały czas, co nie?
Dobra.
E, dobra, tu wejdź, to jest to wejście, więc sprawdzamy w takim razie.
Chodź, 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 no.
Okej, schodzimy. I uwaga!
Hop.
Coś tu się zmieniło? Nie, to jest to samo.
Czemu to jest takie... Ale to jest jakieś takie... Czekaj, było tak rozwalone tutaj? To było.
Chyba było.
Nie, to samo. To samo wszystko, no.
To ja, prawdziwy noobek, jutro publik- opublikuję film na mój kanał o godzinie trzynastej. Tam będzie wskazówka. Tam będzie wskazówka, no.
Ale to jest prawdziwy nubek przynajmniej.
Ja nie mogę, co to jest za wskazówka? To nie było nigdzie wskazówki.
Wskazówka miała być na filmie? No, nic nie widać.
Tam widzę jakieś świerkowe drzewa chyba, po lewej stronie. Wy tego nie widzicie, bo moja kamerka to zasłania. Ale będziecie to widzieli na filmie o noobka.
Na dole, a na dole jest
A też to widzę, też to widzę, no.
No, a tutaj nie było świerkowych drzew, więc to nie jest to miejsce,
coś
Nie jest to w
to jest gdzieś indziej.
strasznego.
ogóle.
Nie chcę tam
I tam na dole ta otchłań, no, ta, ta otchłań, to jest straszne miejsce.
być.
Dobra, e, wiecie co? Widzowie, wy też możecie zobaczyć ten filmik na kanale noobka. Może my coś przeoczyliśmy, bo my też takie głupki czasami jesteśmy, nie widzimy prostych rzeczy. A może, może co?
Może on coś wie.
A, ten.
On coś może wie. Płytoryb.
Płato ryb. Przyznaj się.
<laughs> Płytoryb, powiedz coś. <laughs>
Płyt. Co to jest?
Co to jest?
Ja nie wiem, stary, co to jest.
Poprawił nam chociaż humor. Płytoryb, powiedz co wiesz.
No. Płytoryb. Może on jest wskazówką?
Nie mogę. No właśnie, halo. Aha.
Płytoryb, czy jesteś wskazówką?
Wydaje mi się, że nie, po prostu tu wszedł. Tak mi się wydaje.
No ciekawe, dobra, ej, ale ludzie, tak jak mówiłem, napiszcie, jeżeli zauważyliście wy coś podejrzanego na dole w komentarzach. My będziemy jutro przeglądać te komentarze wasze, które napisaliście i zobaczymy, może, może coś wy znajdziecie tam. Eee, ja sprawdziłem ten filmik bardzo dokładnie, sprawdzę go jeszcze raz poza nagraniem, e, ale nie mam pojęcia, co tam, jaka może być wskazówka. Jedyna wskazówka to miejsce za tymi szybami, ale to miejsce no przypomina to, ale tutaj nic nie ma. Więc zdajemy się na was. Dzięki bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że to wszystko się wyjaśni, bo widzimy, w jakich opałach jest noobek. Tak czy siak jesteśmy coraz bliżej odnalezienia go i mam nadzieję, że za chwilę już go odkryjemy.
Damy radę, damy radę.
Tak, do zobaczenia, cześć.
Na razie.